YouTube dodał trzy nowe funkcje, które jeśli dobrze wykorzystasz, dadzą Ci przewagę nad innymi twórcami i uwaga, nie są to małe zmiany. Każda to jest wręcz rewolucja, zwłaszcza dla małych twórców. Do tego, jak sprawdzałem u moich klientów, to okazało się, że nie wszyscy mają do niektórych tych feature'ów dostęp, więc jest to absolutna nowość, której nawet jeśli jeszcze nie masz, to warto się po prostu przygotować, żeby skorzystać w pierwszej kolejności, bo jak wiadomo, nie od dziś YouTube uwielbia promować swoje nowe funkcjonalności i dawać osobom z nich korzystającym wręcz nieuczciwą przewagę. Pierwsza nowość na dzisiejszej liście jest znana użytkownikom z Instagrama, a na YouTubie tego jeszcze wcześniej w ogóle nie było. W zasadzie możesz jednym ruchem dostać dwa razy więcej wyświetleń, a przy odrobinie szczęścia ten mnożnik może być nawet jeszcze wyższy. Wykorzystanie tego może Ci się wydawać na początku trudne, natomiast w tym materiale powiem Ci, jak to zrobić w bardzo łatwy sposób. O co chodzi? Chodzi o współpracę. Współpracę z innymi twórcami, natomiast teraz zostało to zaimplementowane w YouTubie. Publikując film, możesz zaprosić innego twórcę jako współtwórcę danego materiału i ten materiał pokaże się wtedy na obu kanałach i zostanie podpowiedziany subskrybentom czy widzom jednego i drugiego kanału. Oczywiście od razu dostajesz więcej wyświetleń, jeśli to są podobnej wielkości kanały, no to dwa razy więcej wyświetleń statystycznie, natomiast YouTube wtedy dostaje więcej danych, a małym kanałom tych danych po prostu brakuje, więc jak ma więcej danych, to lepiej zaczyna rozumieć, komu ten film powinien podpowiadać i komu ten materiał się bardziej podoba, co może wywołać po prostu lawinę kolejnych wyświetleń, więc ten mnożnik, tak jak powiedziałem, może być dużo większy niż tylko widzowie z obu kanałów, czyli większy niż razy dwa. I możesz tutaj widzieć dwa problemy i spróbujemy sobie je teraz rozwiązać. Po pierwsze, ten kanał jest dla przedsiębiorców, więc jeśli jesteś przedsiębiorcą, no to możesz tak naturalnie czuć pewnego rodzaju opór przed robieniem współpracy z konkurencją. Natomiast mamy XXI wiek i jeśli będziesz współpracował z przedsiębiorcą o podobnym rozmiarze, to uwierz mi, w dzisiejszych czasach taka współpraca praktycznie zawsze kończy się zyskiem dla obu stron, nawet jeśli robicie dokładnie to samo. Natomiast jest druga możliwość. Możesz złapać współpracę z kimś, kto robi dla tego samego klienta, ale coś pokrewnego. Na przykład ja robię content o YouTube, o tym, jak tworzyć na YouTube, a ktoś może robić content o płatnym marketingu. I ja, i ta osoba możemy kierować swój przekaz do przedsiębiorców, no bo ja dokładnie tak robię. Więc jeśli na przykład masz kanał o podobnych zasięgach, koło tych 500 wyświetleń, to ja bardzo chętnie podejmę z Tobą współpracę i napisz do mnie, jeśli oczywiście kierujesz swój przekaz też do przedsiębiorców, którzy chcą zdobywać klientów w mediach społecznościowych. Jest też drugi problem, który możesz widzieć. Skąd wziąć kogoś do współpracy? No tak pisać losowo do ludzi można jak najbardziej, ale rozumiem, że możesz czuć przed tym opór. I właśnie między innymi, żeby rozwiązać ten problem, niedługo powstanie społeczność przedsiębiorców, którzy tworzą na YouTube, do której możesz dostać dostęp wraz z kursem, który wyjdzie na przełomie października i listopada. I uwaga, ponieważ chcę wypełnić tą społeczność jak najszybciej, to tylko w przedsprzedaży dostęp będzie za symboliczne 47 zł. Link do zapisu pod filmem, a my przechodzimy od razu do feature'a numer 2, do funkcjonalności numer 2. I to jest coś, czego nie mają jeszcze wszyscy. Jak patrzyłem na konta moich klientów, z którymi współpracuję 1 na 1, to tylko duże konta, to znaczy ja mam to i ludzie mniej więcej w moim rozmiarze i więksi mają do tego dostęp. Natomiast może to jest za mała próbka, jeśli w ogóle dajcie znać w komentarzu, czy macie już dostęp do tej funkcjonalności, czy nie i ile macie subskrypcji. To może być bardzo ciekawe. Jest to coś w zasadzie wyczekiwanego i spodziewanego od dawna, ale większość ludzi, no jestem po prostu przekonany, że większość ludzi nie będzie wiedzieć, jak z tego korzystać prawidłowo, bo już z podobnym featurem było dokładnie to samo, więc posłuchaj, aby od razu zdobyć przewagę, no i nie zmarnować tej okazji, jak to należy robić. A o co chodzi? Chodzi o testy AB tytułów, czyli możesz dać 2 lub 3 tytuły do tego samego filmu i YouTube Ci pokaże po jakimś czasie, który tytuł spowodował, że ludzie oglądali dany film dłużej, dzięki któremu tytułowi spędzili więcej czasu na platformie. Znamy to już z miniatur, teraz to będzie powiązane w jedną funkcjonalność. Będzie to po prostu jedna funkcjonalność testy AB miniatur i tytułów. No i tutaj powstaje pierwszy problem. Nie testuj jednego i drugiego równocześnie. Skup się albo na tytułach, albo na miniaturach i najlepiej sprawdzaj tylko 2, a nie 3 opcje równocześnie, żeby szybciej dostać odpowiedź, no i żeby te dane były bardziej wiarygodne. No i tu powoli dochodzimy do problemu numer 2. Nie chodzi o to, żeby znaleźć najlepszy tytuł dla danego filmu. Na małym kanale zwłaszcza, jeśli jak dostaniesz odpowiedź, który tytuł jest lepszy, to twój film zazwyczaj już po prostu jest martwy i ludzie już przestali go oglądać. Oczywiście są od tego wyjątki, ale nie to da ci największą wartość. To, co musisz zrobić, to sprawdzać na filmach całe koncepcje, tak żeby później wiedzieć, jaka koncepcja tytułu jest lepsza dla kolejnych materiałów. Przykład, ten film, który w tym momencie oglądasz, został wrzucony z 2 tytułami.
Jeden to był nowe funkcje YouTube, które pomogą Ci się wybić w 2025 roku. Tutaj mamy takie pragmatyczne podejście i obietnicę efektu. Drugi tytuł, który wrzuciłem, to są trzy nowości na YouTube, które zmieniają zasady gry. Tutaj mamy bardziej emocjonalne podejście i taki newsowy wydźwięk. Jak się dowiem, który tytuł zagrał lepiej, to będę wiedział, na jaki tytuł Ty jako widz reagujesz lepiej, który Ci się po prostu bardziej podobał i w następnym filmie mogę z tego wyciągnąć wnioski i użyć jakiejś konkretnej koncepcji albo testować już lepszą koncepcję z zupełnie inną koncepcją. Ok, więc przejdźmy do trzeciej funkcjonalności, którą dodał ostatnio YouTube. Jest to coś, co z założenia ma pomóc się wybić małym twórcom, więc może być dla Ciebie bardzo istotne. Na YouTube mamy lajki, subskrypcje i bardzo dużo osób namawia do klikania właśnie w te przyciski. I może zauważyłeś, jeśli oglądasz mój kanał, że ja rzadko tak robię, bo od dłuższego czasu to już po prostu nie działa i jeśli klikniesz subskrypcję, to w zasadzie nic to nie zmienia. Dla YouTube'a ważniejsze jest, czy oglądasz dany materiał do końca, czy jesteś zainteresowany danym kanałem, a czy ta subskrypcja jest, czy nie, to jest taki tylko wskaźnik dla twórcy i nie warto po prostu o to walczyć. To samo jest z lajkami. Jest to słaby sygnał dla algorytmu. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, są funkcje eksperymentalne, które YouTube bardzo lubi promować i korzystanie z nich jest zawsze bardzo mocnym sygnałem dla algorytmu i mówię, daje nieuczciwą wręcz przewagę twórcy, który z tego korzysta. Co to jest tym razem? To jest podbijanie filmów. Może już zauważyłeś, czy zauważyłeś, że po kliknięciu lajka pod filmem pojawia się opcja podbicia. Jak to dokładnie działa? To w ogóle działa tylko przez 7 dni od publikacji i widz właśnie po kliknięciu łapki w górę dostaje pytanie, czy chce podbić dany film. Więc będę bardzo wdzięczny, jeśli to przetestujesz właśnie pod tym materiałem. Oczywiście, jeśli uważasz go za wartościowego i dasz mi lajka i podbijesz ten materiał, dzięki temu on dostanie znacznie większe zasięgi. Właśnie, do tego zmierzamy, do zasięgów. Generalnie YouTube to promuje tak, że są jakieś rankingi filmów, ale przede wszystkim takie podbicie jest bardzo mocnym sygnałem dla algorytmu, który bywa bezlitosny dla małych twórców. Jeśli odczuwasz na sobie tą bezlitosność algorytmu i pierwsza ekscytacja podczas tworzenia filmów na YouTubie już opadła, zaczynasz wątpić może, czy YouTube jest dla Ciebie, to kliknij ten materiał, gdzie tłumaczę, jak przetrwać trudne początki na YouTube. Widzimy się tam już za chwilkę. Dzięki, na razie, cześć.